Dobry wieczór wam wszystkim, moi drodzy. Witam was na kolejnej zaprawie. Wiem, że Przemo miał być. Było obiecane, ale niestety chłopak się rozchorował i wypadło, że na mnie, że muszę to znowu ja zrobić. Więc wróciłem z Torunia. Po drodze zatrzymałem się u moich rodziców w Łowiczu, więc pozdrawiam z pokoju mojej siostry. Justyna pojechała na imprezę, więc jest gdzie nagrać zaprawę. Posłuchajmy tekstu Ewangelii, który będzie w niedzielę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udał się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go.
Kapuśniaku chcesz?
Nie chcę kapuśniaku, nagrywam filmik teraz. To był mój tata. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swoim sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach, w łasce, u Boga i u ludzi. Moi drodzy, pielgrzymowanie Izraelitów do Jerozolimy, no to była rzecz coroczna. I to, że Maryja tam poszła, to, to był wyraz jej pobożności, dlatego że ten obowiązek spoczywał na mężczyznach, a kobiety mogły pójść, nie poszły. Więc to widać, że Jezus się wychowuje w takiej atmosferze, gdzie i ojciec, i matka są ba- bardzo pobożni. No to nas nie dziwi, my tej Matki Bożej tyle kultu mamy, <laughs> że, że to dla nas nic dziwnego. Natomiast ciekawostką jest to, że, y, że oni wracając, wracały osobno kobiety, osobno, osobno mężczyźni, tak jak w Izraelu w ogóle wiele rzeczy jest, jest podzielonych na mężczyzn, na tam, w tamtejszym Izraelu, na mężczyzn i, i kobiety osobno. I dlatego y, mo- może nie dziwić ten fakt, że, że Jezus przez trzy dni Matka myślała, że jest z ojcem, ojciec z matką, oni szli osobno i po, i po tych trzech dniach dopiero się zorientowali i wracają. I co jest ciekawego w tej Ewangelii, co bym chciał, żebyśmy wzięli na medytację, to są dwie takie rzeczy. Jedna jest, to są w ogóle te słowa Maryi, która, yy, która znajduje Jezusa. Jest: synu, czemu mu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. No i nie ma, ni, nikogo nie dziwi coś takiego, że matka ma jakieś pretensje do syna, że, że, bo, go, bo się martwiła po prostu. Natomiast to, co Jezus pokazuje, jego odpowiedź, że ja powinienem być w tym, co należy do mojego ojca. I to nie chodzi o interpretację tego w takim kluczu, że mam szukać teraz Jezusa w świątyni, bo w świątyni On jest. Świątynia w Nowym Testamencie, czyli miejsce spotkania z Bogiem jest tu, w moim sercu. To nie jest, to, to nie są zewnętrzne praktyki, to nie jest chodzenie do kościoła, tylko y, Ojciec chce wyznawców w duchu i prawdzie, czyli wszystko się rozgrywa we mnie. Świątynia jest we mnie, więc y, żeby spotkać się z Bogiem, to ja muszę się spotkać w sobie z prawdą. I to jest esencja tego, co bym chciał, żebyśmy zrobili dzisiaj, y, jutro na medytacji, żeby y, pójść za czymś takim, bo moi drodzy, to jest ta, taka subtelna rzecz w, w tej Ewangelii, że Maryja chce, żeby Jezus podążał za jej wolą, jak każda matka. A Jezus mówi, nie, ja mam podążać za tym, co mówi do mnie Ojciec. I y, chciałbym bardzo, żebyśmy przez cały nasz rok, trochę tak jak Przemo mnie zainspirował y, z, z swoją serią, żebyśmy zrobili takie podsumowanie roku. Gdzie ja przez cały rok byłem w sprawach Ojca, Boga, a gdzie byłem w sprawach tego, co chcieli ode mnie inni ludzie. Albo w takich sprawach, które, które nie są, nie są sprawami Ojca, tylko są sprawami moimi, albo tym wszystkim, co inni uważają, że ja powinienem robić, tak, czyli Jezus, który jakby poszedł za wolą matki. My często żyjemy w bardzo wielu kłamstwach, które nie pozwalają nam spotkać się z prawdą, która jest w nas. Pójście za głosem Boga to jest pójście za taką ogromną prawdą i to jest odrzucenie wielu kłamstw. I żeby spotkać się z tą prawdą, to jednym z takich kłamstw, które musimy odrzucić, żeby, żeby iść za Bogiem, to jest to, że, że, że ja mam zadowalać innych ludzi, albo że ja mam jakoś ta, ta, tak funkcjonować, czy moja religijność ma być taka, żeby innym się to podobało, innym się nie podobało. Co to robi? To robi coś takiego, że ja, że ja słucham bardziej innych niż Boga. I tu Jezus pokazał, że on, on nie wszedł w ten kanał zupełnie.
On miał obowiązek słuchać, słuchać Maryi jako, jako dziecko, taki mentalny, ale miał też w sobie taką mentalną siłę, żeby wiedzieć, że na tym się świat nie kończy, że gdzieś jest taka perspektywa dalsza. To jest o tyle ważne, moi drodzy, że wśród nas są ludzie, którzy mają różne powołania i czasami bardzo specyficzne. I jeśli jest tak, że będziemy się ciągle wpatrywać w to, co inni od nas chcą, albo będziemy nawet się nie wpatrywać, tylko jakoś tak związani, nie urwani od tego, nie wpatrzeni w to, co Bóg mówi, to nigdy tego powołania nie zrealizujemy. Gdyby Jezus został w tym takim, że co Maryja ode mnie chce, to by nigdy nie, nie, nie zrobił tego powołania życiowego swojego. I chciałbym, żebyśmy popatrzyli na ten rok. Czy ja byłem bardziej z tym, tym swoim osobistym powołaniem, które znam albo nie znam, odkrywam, nie odkrywam, realizuję, nie realizuję, czy bardziej z tym, co mi się wydaje, że być powinno, nie? Wydaje mi się tam, nie? A to moje osobiste miejsce w życiu, sposób działania, funkcjonowania, powołanie, to do czego jestem zawołany, to od Boga tylko. Tylko od Boga. Druga rzecz jest taka, że jeśli dobrze sobie tego Pana Boga wyobrażam, bo trzeba sobie jakoś go wyobrażać, to, to On będzie mnie uwalniał od takich rzeczy, tych ludzkich wszystkich opinii, że powinno być tak, tych wyrzutów, że ty nie robisz tego, co my chcemy, to Jezus będzie uwalniał. Ale, ale czasami jest tak, że mamy takie wrażenie, że, że to jak ja sobie wyobrażam Pana Boga, no to jest taki, że On chce, żebym ja zadowalał innych, coś tam y, robił to, co i mnie tak zniewala ten obraz Boga. I taki to trzeba wyrzucić. Nie Boga wyrzucić, tylko to, jak sobie go wyobrażam. Odsunąć go na bok. I przez ten rok przejdźmy z tymi dwoma tematami. Czy ja byłem w sprawach mojego ojca, czyli mojego osobistego zaangażowania. To może być dzieci, rodzina, to może być bycie siostrą zakonną, ale to może być po prostu coś, do czego mnie Bóg woła już od jakiegoś czasu, żebym coś zrobił, jakąś aktywność, a ja ciągle nie, bo, bo jakieś są wymówki, nie? Trzymam się tego. Na ile ja realizowałem bardziej to wołanie sprawy mojego ojca, a na ile bardziej byłem w tym, co, co nie jest sprawami mojego ojca, co tak w efekcie nic wielkiego w moje życie nie zmienia i umierałem i było biernie. Więc taka medytacja będzie w niedzielę. Pozdrawiam Was jeszcze raz i pamiętajcie, żeby być szczęśliwymi ludźmi. Z Bogiem.